Każdy najemca ma pilną zawsze sytuację, więc nawet jak trzeba wymienić żarówkę, to trzeba mu dać informację pilną, że sorry, nie zrobimy tego, a jak zrobimy, no to cię obciążymy. Panie Michale, tutaj Romek z jedynki, on nie posprzątał po sobie, nie pozmywał na talerzy, proszę zobaczyć, i mi wysyła zdjęcie. Ja w niedzielę wieczorem, kurczę, sobie myślę, no nie wiem, no sprawa życia i śmierci, muszę mu oddzwonić, tak?
Dzień dobry widzowie. Ostatni odcinek mój z Michałem spotkał się z bardzo pozytywnym odbiorem z waszej strony, dlatego postanowiliśmy dograć dogrywkę, w której opowiemy o tym, jak Michał w swojej pracy radzi sobie z utrzymywaniem relacji z najemcami, jakie wykorzystuje narzędzia do współpracy z najemcami, czy technologia w tym może okazać się pomocna. Także nie przedłużając, zaczynamy.
Cześć, Michał z tej strony jeszcze raz. <laughs> Zaczynamy, czyli od czego by zacząć? Od kontaktu z najemcami, czyli taką podstawową linią kontaktu, tak?
Ja pytanie mam napisane, to od razu zadam, żeby było.
No dobrze, zapraszam, <laughs> dobra.
Jak twoja firma utrzymuje dobre relacje z najemcami w współpracy na zasadzie najmu długoterminowego?
Prosta jakby metoda, tak? Zawsze jest to albo metoda pisemna, albo metoda werbalna. W dużej mierze jest to metoda pisemna, czyli mailowa, tak? Staramy się na każdy mail odpowiedzieć, żeby też nikt nam nie zarzucił, że wysłaliśmy maila i na przykład jest, nie wiem, dosyć długie opóźnienie w odpowiedzi, tak? Nawet jak wiemy, że na przykład jest usterka, na przykład ten pan Tomek, który nam realizuje wszystkie usterki, nie ma na przykład czasu w tym tygodniu i nam konkretny termin wskaże, to zawsze dajemy krótkie info, słuchaj, teraz nie da rady, ale tam w konkretnym terminie przyjdziemy i ci to zrobimy, więc nie ma problemu, bo zdarzały się sytuacje kiedyś w przeszłości, że na przykład te maile były flagowane, tak, i nie odpowiadaliśmy na nie w takim terminie, w jakim chciałby najemca, czyli nie od razu, tak, bo każdy najemca ma pilną zawsze sytuację, więc nawet jak trzeba wymienić żarówkę, to trzeba mu dać informację pilną, że sorry, nie zrobimy tego, a jak zrobimy, no to cię obciążymy, bo to jest taka czynność, która jest w zakresie najemcy, tak.
Mhm. To dajcie informację.
No więc, no wiadomo, nasi najemcy, znaczy nasi, no prawdopodobnie wszędzie w Polsce najemcy są zawsze roszczeniowi, zawsze by chcieli dostawać, są bardziej chętni do negowania i ewentualnie do wystawiania negatywnych opinii w internecie, niż do składania pozytywnych opinii, niż do na przykład zadzwonienia czy tam napisania maila, fajnie się z wami współpracuje, super, zajebiście, zostaje na kolejny rok, tak? Nie mamy takich sygnałów, raczej są to informacje w drugą stronę, jak już ktoś nie chce przedłużyć z nami umowy, no to słuchajcie, zmieniły mi się plany życiowe, zmieniam pracę albo wracam gdzieś tam na Ukrainę. W przypadku Ukraińców, no to rezygnuję, tak, z umowy najmu. Często jest też tak, że nasi handlowcy głównie, ja tak staram się teraz już od tego odcinać, ale mam dwóch takich ananasków to nazwijmy, że trzymam z nimi kontakt telefoniczny, bo też stwierdziliśmy na bazie naszych wcześniejszych doświadczeń, że lepiej jest żyć dobrze z najemcą, niż tak jakby wrogo się stroszyć na niego cały czas. No wiadomo, to są najemcy, którzy nam wkładają pieniądze do portfela, a później inwestorom, tak? Należałoby po prostu ich normalnie traktować, a nie jak wrogów i tak do tego podchodzimy i traktujemy się po partnersku, to nazwijmy.
Rozumiem. Jak sobie twoja firma radzi z zaspokajaniem potrzeb różnych grup najemców? No bo przecież wynajmują osoby młodsze, starsze i młodzi pracujący, sympatyczni studenci, ale także rodziny czy osoby starsze.
Czy może w ogóle nie wynajmują od was mieszkań?
No właśnie to, co powiedziałeś, wszystko się zgadza, tylko osoby starsze, no to zależy w jakim wieku, tak?
Ci ostatni.
No staruszkom takim na emeryturze raczej nie wynajmujemy już tych mieszkań. W zasadzie też wszystkie te przedmioty najmu, którymi my dysponujemy, no to są to raczej przystosowane dla ludzi młodych, pracujących umysłowo, spokojnych, tak? Ludzi, którzy się dogadują między sobą, no to chyba, że są to odrębne takie unity typu kawalerki czy mieszkania w całości wynajmowane.
Mhm.
No ale raczej mówię, przy tej weryfikacji, o której wspominaliśmy już w pierwszym naszym wywiadzie, przy tej weryfikacji staramy się tak dobierać nawet tych najemców na pokoje, żeby tam nie było jakichś kwasów, bo to często są sytuacje tego typu, że kurde, panie Michale, tutaj Romek z jedynki, on nie posprzątał po sobie, nie pozmywał na talerzy, proszę zobaczyć, i mi wysyła zdjęcie. Ja w niedzielę wieczorem, kurczę, sobie myślę, no nie wiem, no sprawa życia i śmierci, muszę mu oddzwonić, tak? Mamy takie sytuacje, że właśnie najemcy sygnalizują nam, że na przykład z kimś się nie dogadują, tak? No to staramy się też tego nie zostawiać, tylko po prostu albo nasz handlowiec jedzie i rozmawia z nimi.
I chyba dobrze, bo oni też byli w podobnej grupie wiekowej, prawda?
Dokładnie, no to też właśnie przy tej weryfikacji, jak na przykład mamy mieszkania pokojowe, czy też na unity mieszkalne, no to inaczej, no bo tam już może wejść i osobna rodzina, czy osobna para. W pokojach raczej staramy się, żeby to były młode osoby. Jeżeli nie młode osoby, no to chociaż żeby to było wyrównane siły, na przykład 2 na 2, czyli dwóch facetów, dwie kobiety, bo tylko dwie płcie są. Staramy się właśnie albo wyrównać siły, albo jak już jest trzech facetów, no to też nie rzucimy tam jednej pani, tylko zostawimy czterech panów, więc no staramy się tak to poukładać, żeby miało ręce i nogi. Wiadomo, że też przy każdej podpisanej umowie najmu weryfikujemy najemców i oczywiście ich informujemy, panie, słuchaj, tutaj masz obowiązki najemcy, tak? Masz całą listę, co masz tutaj robić i współgrać w harmonii i z innymi najemcami, tak? No nie jest to przymus, no bo nie możemy ich do tego przymusić, ale no jakby informujemy ich, słuchaj, no będzie ci się fajnie mieszkało, jak będziesz żył z każdym w zgodzie i podzielicie się na harmonogram. Harmonogramu też im nie narzucamy, ale mają taki szablon w mieszkaniu przygotowany, żeby się wpisywać do tego harmonogramu i każdy normalny gość, <laughs> jak to mówi mój brat, dogaduje się z tymi innymi współlokatorami i sobie jakoś tam radzi.
Czyli wstajesz rano, idziesz do swojego biura do pracy i zastanawiasz się...
Przed tym jak rano wstaję, idę przed lustro i zastanawiam się, co dzisiaj zrobię i zawsze sobie zadaję jedno pytanie, bardzo ważne pytanie, że właśnie dzisiaj zrobię coś dobrego dla tego inwestora, później idę do pracy i to robię.
No właśnie, chciałem zapytać, jak już przychodzisz do pracy, czy masz taką myśl, co dzisiaj właśnie ty, Michał Golasiński, tego dnia w biurze jesteś w stanie zrobić, żeby poprawić komfort twoim najemcom? Jak dbasz o komfort dla swoich najemców?
<laughs> Wiesz co, no, komfort był w zasadzie przygotowany dużo, dużo wcześniej, czyli przy przygotowaniu przedmiotu najmu do najmu, tak? No staramy się tam go tak zabezpieczyć, żeby najemca miał wszystkie dobra, jakie są ogólnie dostępne, tak? Czyli ma tam ciepłą wodę, zimną wodę, <laughs> jest prąd, także jest okej, tak? Dorzucimy jeszcze internet, no i wiadomo, że ładny, schludny przedmiot najmu, tak? No w dalszej kolejności mówię, jest ten kontakt taki nasz mailowy, doraźnie jeździmy do tych najemców i jakby no też im pomagamy, oni czują, że mają jakieś tam wsparcie, chociaż też ich uczulamy i jest to też zawarte również w umowie najmu, że takie drobne usterki, pierdołowate to nazwijmy, no są też po ich stronie, no bo też nie ukrywajmy, że wszystkim też nie będziemy my się zajmować, czy też pracownicy, którzy zajmują się usuwaniem usterek, tak?
No tak, ale masz chociażby serwis remontowo-sprzątający, który pomaga najemcom w usterkach.
Tak. Dokładnie, tak. I on nam pomaga. Już od 3 lat Wszystko to mamy fajnie razem wrzucone do jednego takiego systemu, prawdopodobnie go znasz, bo jesteś jednym z naszych klientów. <laughs> Taki system obsługi najmu, to się nazywa ten program i korzystamy z tego narzędzia od dłuższego czasu. I to w zasadzie nam też dużo zautomatyzowało procesów w firmie, tak? Poprzez oczywiście kontakt ze właścicielami, tam są raporty zarządzania i wszystkie dokumenty niezbędne do rozliczenia się pod kątem księgowym dla właściciela. I w drugą stronę jeszcze mamy kontakt z najemcami i rozliczenia z najemcami, czyli wystawiamy poprzez ten program naliczenia do najemców, to wszystko idzie automatycznie.
No właśnie, chciałbym powiedzieć, że to jest chyba ogromnym komfortem dla najemcy, że najemca nie musi pamiętać o tym, żeby zapłacić czynsz najmu.
No,
Wystarczy, że na przykład albo zapozna się z naliczeniem, które otrzymuje na początku każdego miesiąca i zgodnie z nim wykona przelew.
ustawi zlecenie stałe, tak. Dokładnie.
Także tak naprawdę może wyrzucić ten obowiązek ze swojej głowy, bo wy zawsze przypomniecie o tym, że musi zapłacić czynsz.
Tak. Tak. Do nas zawsze pierwszego, znaczy od nas zawsze pierwszego dnia danego miesiąca wpada do najemcy na skrzynkę mailową, którą wskaże w umowie najmu. Wpada tam zawsze każdy dokument księgowy, tak? Czy jest to naliczenie, czy jest to faktura, to zależy się od tego, jaką mamy umowę z właścicielem. Ale taki dokument księgowy wpada do najemcy i najemca już pierwszego wie, jaka kwota jest za dany miesiąc i on tam ma termin do zapłaty też zgodnie z warunkami umowy. To są dla niego najważniejsze informacje, czyli tam jest kwota, numer rachunku bankowego i w zasadzie to już jest to wszystko, tak? I dla nas też bardzo ważna informacja, że jeżeli dany najemca wpłaci nam na swój numer rachunku bankowego przypisany indywidualnie, bo też korzystamy z takiego systemu płatności masowej, co zapewne znasz ten model, więc najemca, dajmy na to, wpłaca kwotę X na to konto i też ja nie muszę ręcznie go później odhaczać w systemie, tylko to już się jakby samo aktualizuje, samo się odhacza, że dany najemca nam wpłacił. Tak połączony, zsynchronizowany, że po prostu nam to się z automatu robi, tak? Dodatkową jeszcze czynnością w tym Sonie jest też to, że najemca nie musi do nas dodatkowo wypisywać informacji drogą mailową z jakąkolwiek usterką, zapytaniem i tak dalej, tylko może to zgłosić przez ten system SON, tak?
Tylko może zgłosić usterkę przez system.
I to usterkę czy zapytanie wszystko może przez aplikację SON, bo też zrobiliśmy taką drugą furtkę dla najemcy, dogadaliśmy się też z tym dostawcą oprogramowania, żeby utworzył taki panel dla najemców i my dajemy dostęp do tego panelu najemcy dla najemcy, więc nawet nie musi w sumie wchodzić na maila i sprawdzać, czy on ma naliczenie, bo to naliczenie również mu się pojawia na panelu najemcy, więc on może sobie aplikację mobilną ściągnąć na telefon i tam ma wszystko, co powinien wiedzieć odnośnie płatności za przedmiot najmu, który wynajmuje.
Myślę, że też niezwykłym komfortem dla najemcy jest to, że nie musi podpisywać umowy papierowej, czyli przykładowo przyjeżdżać do biura, spotykać się w przedmiocie najmu, tylko po udostępnieniu wszelkich koniecznych danych podpis jest elektroniczny za pomocą weryfikacji e-mail i SMS, czyli po weryfikacji tożsamości może podpisać taką umowę sobie zdalnie, dzięki czemu mają w pięknym wydruku w formie PDF, w każdej chwili dostępną na mailu, kiedy potrzebuje na przykład sprawdzić, do kiedy ma umowę najmu, albo jaka jest kara za wcześniejsze zerwanie umowy, albo w jaki sposób będą rozliczane media.
Tak, no. Tak jest, no.
Ma bardzo wygodny sposób na zapoznanie się z tym.
Tak.
Nie jest tak, że gdzieś umowę schowa do szuflady i nie będzie pamiętał.
To prawda, takie podpisy są wszędzie honorowane, z tego co się dowiadywałem, ale jest jeden wyjątek.
Mhm.
Jest jakiś urząd.
Nasze kochane urzędy, tak jest, bo zdarzają się przypadki, gdzie na przykład takie umowy elektroniczne już my przekazujemy najemcom naszym i na przykład głównie jest to pod kątem obcokrajowców, którzy chcieliby na przykład mieć jakiś pobyt stały lub czasowy, to oni muszą sobie taką umowę wygenerować, bo oczywiście nie można tego przesłać drogą mailową do urzędu, tylko trzeba papierowo wystać w kolejce, tak, i przekazać w formie papieru.
Tak. Tak. Tak.
I też konsultując z prawnikiem dowiedzieliśmy się, że każdy podpis elektroniczny zostaje wydrukowany, to już nie jest podpisem elektronicznym, bo jest wydrukowany, więc już nie jest ważny. I
Ale urząd nie przyjmuje dokumentu elektronicznego.
dokładnie, <laughs> więc każdy najemca do nas później przychodzi z tą umową, każdy najemca, który potrzebuje podpis jakby taki manualny, tak?
Tak, oczywiście.
No i my oczywiście podpisujemy, pieczątki dajemy, jest wszystko ok. Ale to jest właśnie jedyna taka sytuacja, gdzie się dowiedzieliśmy, że przy wydrukowaniu już podpisu elektronicznego ten podpis już nie jest ważny, więc nawet jakbym chciał pójść teraz gdzieś ja osobiście i na przykład urząd mi tego nie przyjmie, no to musiałbym sam też jakiś podpis uzyskać odnośnie do danej umowy, tak? Więc to jest jedyny taki mankament, no tak działają niestety jeszcze nasze urzędy. Nie wiem, czy to byłoby na plus, czy na minus, jeżeli byłoby działało to elektronicznie. Prawdopodobnie by to przyspieszyło pewne procesy, ale to już nie mi oceniać, bo to już nasz kochany rząd się będzie tym zajmował.
Czy tutaj w zakresie tej technologii, tudzież utrzymania relacji z najemcami masz jeszcze jakąś śmieszną historyjkę, anegdotę, którą chciałbyś się z nami podzielić?
Odnośnie tej technologii?
Technologii, tudzież utrzymywania relacji z najemcami lub coś takiego z twojej pracy z ostatniego miesiąca, co wywołało u ciebie uśmiech na twarzy.
Może nie uśmiech, ale takie też było zdziwienie też, bo ostatnio dostaliśmy też taka nasza, w sumie moja i Kamila, taka dawna koleżanka jakaś tam z czasów dzieciństwa, w ogóle z podstawówki, chyba nawet na obozie się okazało, kiedyś byliśmy razem takim młodzieżowym.
Mhm.
I ona teraz po czasie tam wróciła do Wrocławia, tak, i kupiła sobie kiedyś dom jakiś tam szeregowy, no i stwierdziła, że będzie w nim mieszkać, no ale po pewnym czasie stwierdziła jednak, że nie będzie w nim mieszkać, <laughs> wyjechała za granicę i puściła ten dom do najmu, tak. Ten najem u niej trwał z 3-4 lata, wróciła właśnie do Polski chyba z 2-3 tygodnie temu, skontaktowała się z nami, stwierdziła, że fajnie byłoby nam powierzyć tą nieruchomość, bo się znamy i jest jakieś tam zaufanie. No i spotkaliśmy się na tej nieruchomości i nam opowiedziała, co to się wydarzyło, tak? I najemcy mówi, oczywiście, jak to przypadkowy, to nazwijmy najem, no bo kompletnie nasza koleżanka Sandra, pozdrawiamy, ale kompletnie zielona pod kątem najmu, także nie wiedziała, jakie są ryzyka, jakie są zagrożenia wynikające z tym, że wynajęła tak, jak wynajęła, czyli też niekoniecznie umowa z najmu była poprawnie sformułowana, ale już nie wchodząc w szczegóły, jakby przy zdaniu tego domku, no widzieliśmy, ile jest tam w ogóle uszkodzeń, ile błędów, ile mankamentów, zalane panele, parter, widać, że na ścianie jest zalanie z góry, jakieś listwy wyrwane przypodłogowe, dużo takich uszczerbków na ścianie, no to naprawdę mieszkanie no zajechane, bym brzydko mówiąc. Tłumacząc później, że panele są zalane, no bo się mieszkało, bo to 3 lata, no to kurde, ja mieszkam W swoim teraz mieszkaniu już piąty rok i panele mam w dobrym stanie, więc chyba potrafię zadbać o mieszkanie, żeby ich nie zalać, tak? Więc argument to totalnie taki, bym powiedział, z dupy. Przejęła od nich to mieszkanie, tak? I opowiedziała nam, że miała problemy z tymi najemcami, bo po pewnym czasie to taka też para cwaniaczków troszeczkę była i on przeciągała z jedną płatnością, z drugą płatnością, tu coś zapłacili, tam troszeczkę dopłacili, tu coś przeciągnęli. No i mówi, że miała już z tym też problem od dłuższego czasu, ale nie wiedziała, jak z nimi po prostu zakończyć stosunek najmu i okazało się, że problem sam się rozwiązał, bo ci najemcy chcieli sobie zrobić remont w mieszkaniu, nie mieli na czynsz, co jest śmieszną sytuacją, absurdalną, nie mieli na czynsz, ale na remont mieli, żeby sobie zrobić, więc okej. Zaprosili tam ekipę remontową i w pewnym momencie pan w średnim wieku pomalował chyba jedną ścianę, usiadł na sofie w salonie, tam na samym dole na parterze. Położył się, zasnął i no i tutaj już nie jest śmieszna sytuacja, bo się po prostu już nie obudził, czyli zmarł teraz na taką najbardziej znaną chorobę w Polsce, czyli zmarł nagle, no i go zabrali, tak? I <laughs> najemcy w tym momencie stwierdzili, że oni tu już nie będą mieszkać, bo na tej sofie zmarł pan i tu jest zła aura, złe czakry tutaj gdzieś latają i oni nie będą <laughs> już przebywać w tym domu i summa summarum się happy endem skończyło dla właściciela, tak? Tam co prawda jest jakaś prokuratura sprawy, wyjaśnianie, dlaczego ten pan zmarł, no ale jakby mieszkanie, dom został zwolniony i teraz będziemy go przejmować do zarządzania, więc miejmy nadzieję, że teraz właściciel poczuje, co to znaczy dochód pasywny z nieruchomości.
Czyli gdyby któremuś z potencjalnych najemców takiego pięknego domu we Wrocławiu nie przeszkadzały <laughs> czakry, aury i nieboszczycy, śmiało.
Ale sofa, na której ten pan zmarł, już jej nie ma. <laughs>
<laughs> A została wymieniona tapicerka czy cała sofa?
Cała sofa została wymieniona, jeszcze zastanawialiśmy się tylko nad księdzem, ale to na razie sobie go odpuszczamy.
Dziękujemy bardzo za ten odcinek. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie, jeżeli chcielibyście jeszcze posłuchać więcej historii od najemców, ewentualnie macie jakieś pytania pod kątem windykacji, śmiało piszcie, czego chcecie, to wam damy.
<laughs> Dziękujemy, trzymajcie się, cześć.
Hej.